Więc sama, sama komunikacja z obserwowaniem wewnętrznego dziecka nie ma związku z nagradzaniem tego dziecka. Ma związek z obecnością tego dziecka. Czyli my musimy rozumieć, że ta obecność, bo dziecko się lepiej eksploruje jakby w swoim własnym środowisku w ogóle skojarzeniowym, kiedy w czymś uczestniczy. I teraz chodzi o to, żeby uczestniczyło w czymś, który, w czymś, co jest świadome. Jeżeli my zauważymy, że dziecko czegoś nie dostało albo było nie, nie, za, nie zajęte czymś, co, czego pragnęło, to ono, to, to pragnienie, czyli cel już w podświadomości, w pamięci mięśniowo-komórkowej jest cały czas aktualny. Żeby dać temu dziecku nie nagrodę, tylko udział w obecności w moim życiu dorosłym, żeby mu dać tą obecność. My musimy być takim obserwatorem również tego dziecka. Tak jak jesteśmy obserwatorem siebie w różnych sytuacjach i to, co mówiliśmy, żeby ciało przetransformowywać na harmoniczne przez ten obserwator świadomy, czynny, to wiadomo już, o co chodzi, to tutaj mamy do czynienia z obserwowaniem swojego dziecka, ponieważ jego pragnienia są cały czas w pamięci mięśniowo-komórkowej. Tak samo traumy, tak samo uderzenia, tak samo wy, wy, wybrzmiewające niepowodzenia i oczekiwania rodziców względem nas jako dzieci. To wszystko jest zapięte jako cel albo niezrealizowany, albo wręcz jako metoda zasługiwania na uczucia. Wpływ na cel ma ogromny wpływ na cel i na realizację celów ma nasza matryca dziecięca, która jest zaangażowana w pamięć mięśniowo-komórkową, ale jeżeli pozwolicie temu dziecku przebywać w sobie, obojętnie, czy jest pozytywne doświadczenie, czy jest traumatyczne doświadczenie, czy jest niecierpliwość, nie możemy się wstydzić obecności nasze, na, naszego dziecka w nas. Nie możemy się wstydzić.